Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, moi drodzy. Upomnienie braterskie. Co to jest tak naprawdę to upomnienie braterskie? Jak mamy je rozumować? Dzisiejszy świat, świat ery globalizacji, rozwoju technologii, cyfryzacji, medycyny, przysłania nam pewne aspekty naszego życia, przysłania nam to, co jest dla nas obowiązkiem w naszym życiu, że mamy się uzupełniać nawzajem, że mamy dawać przykład, że mamy upominać się nawzajem, jeżeli źle czynimy. Większość ludzi na dzień dzisiejszy odrzuca to wszystko, nie chce widzieć tego, tylko patrzy egoistycznie na swoje życie, ażeby osiągnąć założony cel i zamiar. Ale jak zrozumieć upomnienie braterskie? Musimy sięgnąć do Pisma Świętego. Musimy zajrzeć do Ewangelii według świętego Mateusza, rozdział 18, werset 15. Upomnienie braterskie. Gdy brat twój zgrzeszy przeciw tobie, idź i upomnij go w cztery oczy. Lecz jeśli cię usłucha, pozyskasz swego brata. Jeśli zaś nie usłucha, weź z sobą jeszcze jednego albo dwóch, żeby na słowie dwóch albo trzech świadków oparła się cała sprawa. Jeśli tych nie usłucha, donieś Kościołowi. A jeśli nawet Kościoła nie usłucha, niech ci będzie jak poganin i celnik. Zaprawdę powiadam wam, wszystko, co zwiążecie na ziemi, będzie związane w niebie, a co rozwiążecie na ziemi, będzie rozwiązane w niebie. Dalej zaprawdę powiadam wam, jeśli dwaj z was na ziemi zgodnie o coś prosić będą, to wszystkiego użyczy im mój Ojciec, który jest w niebie. Bo gdzie są dwaj albo trzej zebrani w imię moje, tam jestem pośród nich. I to mówi właśnie nam Ewangelia Mateuszowa. Jak mamy rozumieć to upomnienie braterskie? I nie ukrywam, że czasami jest to temat bardzo ciężki nawet dla mnie. Chociaż rozważam i zastanawiam się dzisiaj nad tym upomnieniem, nad tym, jak mamy to rozumować, jak mamy interpretować, jak mamy wprowadzać w swoim życiu. Ponieważ czasami są sytuacje, które są dla nas bardzo konfliktowe, czy to w zakładach pracy, czy to w naszych rodzinach, naszych bliskich, znajomych. Po której stronie mamy się określić, po której stronie mamy stać. Czy mamy upomnieć naszego przyjaciela, czy mamy upomnieć matkę, ojca, czy mamy upomnieć siostrę, brata, czy mamy upomnieć księdza, czy mamy upomnieć szefa, pracodawcę. Kogo mam upominać? Jak mam upominać? I czy mogę upominać? Bo wiemy także z Pisma Świętego, że Nie można dostrzegać drzazgi wokół swego brata, jeżeli we własnym belki się nie widzi. Ale jak mamy to rozumować? Jak mamy na to wszystko patrzeć? Ponieważ upomnienie braterskie jest bardzo ważne, ponieważ przez upomnienie braterskie możemy uratować czyjeś życie. Nie życie te cielesne, ale życie te duchowe, przed upadkiem, przed śmiercią, przed utratą życia wiecznego wraz z Bogiem Ojcem w Trójcy Jedyny Jezusem Chrystusem. I na tym to polega. Na tym to polega, że jeżeli twój brat upadnie, musisz podać mu rękę. Jeżeli twój brat źle, siostra, matka, ojciec czyni, musisz mu zwrócić uwagę. Bo każdy, kto się nie wyrzeknie ojca lub matki, każdy, kto się nie wyrzeknie samego siebie, nie może iść za Jezusem Chrystusem. Nie możemy osiągnąć życia wiecznego, które jest naszym celem tutaj. To życie jest tylko chwilą, jest błyskiem, jest fleszem, które przemija i sami wiemy z własnego doświadczenia, jak to wszystko wygląda, jak mamy postępować i dokąd dążymy, dokąd zmierzamy. Dlatego jeżeli sami nie będziemy się też upominać, sami nie będziemy sobie zwracać uwagi, sami nie będziemy patrzeć na nasze czyny, ale także nie chcemy widzieć czynów naszych rówieśników, naszych rodzin, czy księdza, czy osoby, która daje nam pracę, to taka osoba przez to może bardzo mocno zaszkodzić swojemu życiu duchowemu. A my z racji strachu, z racji lęku, z racji tego, że nie chcieliśmy się skonfliktować, że nie chcieliśmy stanąć po stronie prawdy, nie chcieliśmy komuś powiedzieć: słuchaj, źle robisz, to nie tak, nie powinieneś tak robić, odsuń się, zdystansuj się, nabierz jakiegoś dystansu do tej sytuacji czy do danej osoby, nie rób, nie idź tą drogą. I czasami nie chcemy się, kolokwialnie rzecz ujmując, wpychać komuś życie z butami, ale z drugiej strony względem Pana Boga nie wypełniamy Pisma Świętego. Może to była nasza próba, może to była próba od Pana Boga, ażebyśmy stanęli po właściwej stronie, ażebyśmy dali przykład i zareagowali, uratowali czyjeś życie. W dzisiejszym świecie dążymy do wielu, wielu aspektów, jak ratować życie te fizyczne, jak udzielać pierwszej pomocy, jak reanimować. Ale czy uczymy się, jak reanimować, jak ratować życie te duchowe przed upadkiem? Jak pomóc własnemu koledze, matce, ojcu, siostrze, bratu, księdzu? Czy wychodzimy z tej perspektywy, czy wychodzimy z tego założenia, że czasami niektóre sytuacje, które mamy w życiu, są naszą próbą na to, jak się zachowamy, czy staniemy po stronie Pana Boga, czy po prostu zachowamy się jak egoiści i własnym rozumowaniem odpowiemy sobie na pytanie, czy powinienem wchodzić w życie czyjegoś człowieka z butami, czy nie.
Dlatego jako wolni ludzie mamy tą wolną wolę wyboru od Pana Boga, my musimy podjąć tą decyzję. My musimy zauważyć, co jest dobre, a co złe. Pan Bóg daje nam to rozumowanie, mądrość. I te upomnienie braterskie jak najbardziej, moi drodzy, jest właściwe, jest poprawne i jak najbardziej powinniśmy korzystać z tego. Oczywiście z zachowaniem szacunku, zachowaniem jakiegoś personalnego, dobrego podejścia do drugiej osoby. Ale chodzi o to, żebyśmy zwrócili uwagę tej osoby, żebyśmy zatrzymali czasami tego człowieka, kolegę, matkę, ojca, który stoi nad przepaścią, który może za parę sekund, czy za parę minut, czy dni zrobi krok do przodu i spadnie w tą przepaść, bo już nie będzie odwrotu. A my zachowaliśmy się egoistycznie i nie chcieliśmy widzieć tego. Odpowiadając sobie na to, że nie będę wchodził w czyjeś życie z butami, nie będę komuś mieszał w jego życiu. Ale to nie na tym to polega. To nie na tym to polega. Dlatego reasumując własne uczynki, własne sprawy, własne życie, postępowanie, relacje z innymi ludźmi, sam wiem i dostrzegam to, jak upomnienie braterskie jest bardzo ważne. I doceniam to, jak ludzie, którzy widzą moje upadki czy moje złe wybory, zwracają mi także uwagę, ponieważ to jest punkt zwrotny, który zatrzymuje mnie w moim życiu, daje mi coś do myślenia. Zastanawiam się nad swoim życiem, ponoszę jakąś refleksję i wtedy jest taki punkt odwrotu. Nie idę tą drogą, bo ktoś mi zwrócił uwagę, źle czynisz, źle robisz. I nie obnoszę się pychą, że ktoś wszedł w moje życie z butami, że ktoś zwrócił mi uwagę, bo tylko głupiec jest pyszny. Mądry przyjmuje karcenie, mądry przyjmuje naukę i bierze to sobie do serca, reasumując to wszystko z Panem Bogiem. Dlatego tego życzę Wam z całego serca, żebyście nie mieli tej pychy, żebyście umieli przyjmować upomnienie braterskie, które czasami może ocalić wasze życie od zguby, te życie duchowe, ale także żebyście wy umieli upominać innych i wyrzekać się własnych rodzin, przyjaźni, relacji z bliskimi, z menadżerami z pracy, żebyście potrafili stanąć po stronie prawdy i uratować życie jakiegoś człowieka, czy to osoby bliskiej z rodziny, czy to może znajomego, czy osoby obcej. Tego Wam życzę. Pozdrawiam Was, alleluja i do przodu.